Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Niedziela 17 sierpnia 2025 rok, 11:54 czasu angielskiego. Jasiek, jednak mnie źle zrozumiałeś, źle zinterpretowałeś moją wypowiedź. Także muszę to nagrać, ponieważ no, zostałam oskarżona na czacie. Więc chciałabym tutaj fragment puścić, ale zanim puszczę, to tak, Jasiek pisał z tego konta, założone 15 listopada 2024. Z tego konta pisał, 4 subskrybenty. Jest drugi kanał Jaśka z Toronto, co tam ma 100 ileś subskrybentów, ale tu pisał na czacie, może jeszcze raz tutaj wejdę, tutaj jest przejdź na kanał, w drugiej karcie otworzę i to jest to z tego konta pisał Jasiek, także już tutaj puszczam, 4 godzina 24 minuty i 10 sekund mojej wczorajszej transmisji. Zaraz mam dobrze, normalnie, bo przesłuchiwałam na przyspieszeniu. Także słuchamy. No, tylko że ja z Jaśkiem rozmawiałam wiele razy, to po prostu on pogardliwie.
A ty, no to nie, Ewa, no nie.
No, ale to nie to, że mnie to dotyka, tylko mnie dotyka, że jeżeli tak się mówi i to w ogromnej ilości tych odpolitycznych najbardziej. I tu jest ten fragment. Od politycznych najbardziej. Jeszcze raz. To dotyka, tylko mnie dotyka, że jeżeli tak się mówi i to w ogromnej ilości tych odpolitycznych najbardziej. Jasiek jest odpolityczny, ale chodziło mi o grupy odpolityczne. Nie uściśliłam tutaj, że Jasiek, ty się tak wypowiadasz. Ty mówisz gawieć i o głupcach też tutaj tylko głupcy i filozofowie się nie mylą. Granica między głupcem a filozofem jest dyplom. Także to, co ty mówisz, to ty mówisz, a to, co inni mówią, to inni mówią. Chodziło mi o grupy polityczne. Słuchamy dalej. Głupcy, idioci, gawieci i tak dalej, i tak dalej. Odpolityczni. Odpolityczni. To, a mają różne poglądy, to jedni na drugich będą no, się wyzywać. I teraz, jeżeli były doświadczenia robione, dobra, tutaj nie będę puszczała, tylko puszczę, żeby czat się zgrał.
Bo tutaj Jasiek napisał: Ewka kłamiesz, nigdy nie nazwałem Polaków idiotami czy durniami, a gawieć nie jest inwektywą, a tylko gawędziarstwem. Ja tutaj odniosłam się do Jaśka, a Jasiek dalej swoje, nie przypominam sobie, abym był głuchy, więc dokonałaś fałszu. Także ja tutaj napisałam, Jasiek z Toronto, nagrywa się. Nagrywa się, więc nagrało się. Także to jest do Jaśka z Toronto. A jednak może coś tam słyszałeś, ale jednak z mojego punktu widzenia, tak jak to ja chciałam przekazać, po prostu źle zinterpretowałeś. Może jesteś nadwrażliwy na swoim punkcie. Także takie nagranie, taka odpowiedź do Jaśka z Toronto. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego nagranka. Pa, pa.